Witam serdecznie. Kupiłem już sobie styropian styrodur na podłogę. Na razie kupiłem dziesięć sztuk. Całe opakowanie. Mam nadzieję, że to wystarczy. Jak nie, to dokupimy. I kupiłem sobie kantówki trzy na trzy. Nie, dwa na trzy, przepraszam, dwa na trzy. I oni bardzo ładnie, tak równo z tym styrodurem pasuje. Będę się zabierał za najpierw stelaż zrobienie od tych kantówek. Będę wycinał tak ładnie stelaż zrobić i na końcu styrodur tak kłaść. Ale czekam też za swoją jeszcze paczkę, bo kupiłem sobie aluminiową folię jeszcze i takim podkładem, w środku też jest mata, żeby wygłuszyć podłogę, której jeszcze nie, paczka nie dotarła. Więc, ale zacznę robić stelaż, żeby nie blokować sobie pracy. I jeszcze kupiłem sobie zieloną, zielony spray podług tej ko-, ko-, y, podłogi i koloru auta, żeby te podkłady tak widać nie było. Ale nie mam przy sobie teraz, gdzieś odłożyłem. I więc powoli będę stelaż kładł. Podłogę będę musiał jeszcze raz wymyć, no i ale stelaż chcę zrobić najpierw i będziemy działać. Więc idę się przebrać i będziemy sobie działać dalej. I będę wam pokazywał, jak stelaż sobie ułożyłem, jak będę nakładał. Witam. Sobie już uszykowałem rękawiczki, miarkę, ołówek, rękawiczki i wyżynarkę. Stelaż będę sobie kładł tak, jedną belkę tu, trzy belki długie, nie? Na razie sobie zaznaczam wszystko po kolei, bo patrzyłem aż do końca, ile będę mógł. Więc dotąd będę stawiał i zobaczymy, co dalej. I jak stelaż sobie tak położę, zrobię na dwie części, przód i tył. Stelaż sobie powoli już montuję. Tymczasowo sobie chwytam śrubami. Zrobimy jedną część, ale to pokażę wam na później. Ale najpierw wiercę, żeby mi drewno się nie rozlazło. I powoli, powoli jedziemy, składamy i zobaczymy, co będzie dalej. Pierwszą część, tak jak mówiłem, na dwa części zrobię stelaż. Już mam po prostu tak ułożone.
Gdzieś jeszcze sobie jest w powietrzu, bo potem to wyprostuję. Ale tak wygląda. Działam już następną część będę robił i pokażę wam cały stelaż. Stelaż mam ułożony i kupiłem taką farbę zwykłą. Była promocji za dziewięć złotych, bo nie chcę po prostu surowe drewno położyć na dole tego stelażu. Wyciągam zaraz, kładę tu i będę malował. Już pierwszą warstwę pomalowałem i pierwszą część stelażu. Idę wyciągnąć teraz tamtą część i też gdzieś położę i będę malował dalej. Drugą część też pomalowałem, ale tą część już włożyłem, więc zaczynam klejać i cztery pięć śrubami chwycę. I w międzyczasie już sobie ociepliłem i wygłuszyłem sobie nadkola. Po prostu stelaż skleiłem. Tu tak widać, o. I sobie podpórki położyłem podbródkowe. I ja zaczynam się brać za styropian. Będę wycinał i układał między tych szpar, co są. Na razie tak wygląda mój stelaż, więc biorę się następną do roboty. Wszystko poobcinane, już dwie sztuki włożone i dwie tam, więc jedziemy. Pokażę zaraz końcowy efekt. Więc styropian mamy poukładany, ale już robię koniec. Jutro sobie będę wyciągał i sklejał, wyciągał i sklejał. Jutro dokończę koniec, bo już mam poukładane. Tak wygląda efekt podłogi styropianowej.